Księga Mosjasza, rozdział osiemnasty. Alma naucza w ukryciu, wyjaśnia przymierze z Bogiem, zawierane przez chrzest i chrzci w wodach Mormon. Zakłada Kościół Chrystusa i wyświęca kapłanów. Kapłani nauczają lud, utrzymując się z własnej pracy. Alma i jego lud uciekają w puszczę przed armią króla. I stało się, że Alma, który uciekł przed sługami króla Noego, nawrócił się, żałując i odstępując od swych grzechów i niegodziwości, i poszedł po kryjomu między lud, nauczając słów Abinadiego o tym, co się stanie, jak również o zmartwychwstaniu umarłych i odkupieniu ludzi, które ma nastąpić mocą Chrystusa poprzez jego cierpienie, śmierć, zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie. I nauczał każdego, kto chciał go słuchać. A uczył ich po kryjomu, aby nie dowiedział się o tym król, i wielu uwierzyło w jego słowa. I stało się, że ci, którzy mu uwierzyli, poszli na miejsce Mormon, nazwane po królu. Znajdowało się ono na kresach kraju i było czasami w niektórych porach roku e, nawiedzane przez drapieżne zwierzęta. I było w miejscu Mormon źródło czystej wody, a w pobliżu gąszcz małych drzewek, i tam udał się Alma, ukrywając się za dnia przed poszukiwaniami króla. I stało się, że ci, którzy mu uwierzyli, przechodzili tutaj, aby go słuchać. I po wielu dniach znaczna ich liczba zebrała się w miejscu Mormon, aby słuchać Almy. Wszyscy, którzy mu uwierzyli, zebrali się, aby go słuchać, i nauczał ich o nawróceniu się, o odkupieniu i o wierze w Pana. I stało się, że powiedział im: oto wody Mormon, albowiem tak były zwane. I teraz, jeśli pragniecie przystąpić do stada, Bo-, do stada Boga, być nazwani Jego ludem i pragniecie dźwigać jedni drugich brzemiona, aby ulżyć jeden drugiemu.
Jeśli pragniecie płakać z tymi, którzy płaczą, pocieszać tych, którzy potrzebują pocieszenia i zawsze dawać świadectwo o Bogu we wszystkim, co czynicie i gdziekolwiek się znajdujecie, aż do śmierci, abyście mogli zostać odkupieni przez Boga i zaliczeni do tych, którzy powstaną w pierwszym zmartwychwstaniu, abyście mogli mieć życie wieczne. Pytam was, jeśli jest to pragnieniem waszych serc, cóż powstrzymuje was od chrztu w imię Pana, jako świadectwa przed Nim, że przystąpiliście do przymierza z Nim, że będziecie Mu służyć i przestrzegać Jego przykazań, aby mógł bardziej obficie przelać na was swego ducha. I gdy usłyszeli te słowa, z radości klaskali w dłonie i wołali: pragniemy tego z całego serca. I stało się, że Alma wziął Helama, będącego jednym z pierwszych, wszedł do wody i, stojąc w wodzie, zawołał: O Panie, przelej Twego ducha na swego sługę, aby mógł działać ze świętością w sercu. I gdy wypowiedział te słowa, duch Pana spoczął na nim i Alma powiedział: Helam, mając pełnomocnictwo od wszechmogącego Boga, chrzczę Ciebie na dowód, że przystąpiłeś do przymierza z Bogiem, obiecując, że będziesz Mu służyć aż do śmierci tego śmiertelnego ciała. Niech duch Pana zostanie przelany na ciebie i niech Pan przyzna ci życie wieczne dzięki odkupieniu Chrystusa, przygotowanemu od założenia świata. I gdy Alma wypowiedział te słowa, zarówno Alma, jak i Helam zanurzyli się w wodzie i powstali. Wyszli z wody i radowali się, będąc przepełnieni duchem. I Alma wziął innego i wszedł po raz drugi do wody i ochrzcił go tak samo jak Helama. Tylko że tym razem nie zanurzył się z nim w wodzie. W ten sposób ochrzcił wszystkich, którzy przyszli do miejsca Mormon. A było to, a było ich dwieście cztery dusze. Zostali oni ochrzczeni w wodach Mormon i byli przepełnieni łaską Boga. I od tego czasu nazywali się Kościołem Boga.
To jest Kościołem Chrystusa. I stało się, że ci, których chrzest był dokonany z mocą i pełnomocnictwem Boga, stawali się członkami Jego Kościoła. I Alma, mając pełnomocnictwo od Boga, wyświęcił kapłanów, jednego kapłana na każdych pięćdziesięciu, aby ich nauczali o sprawach odnoszących się do Królestwa Boga. I nakazał im, aby nie uczyli, nie uczyli niczego, czego on nie uczył lub co nie zostało powiedziane przez świętych proroków. Nakazał im nawet, aby nauczali tylko o nawróceniu się i o wierze w Pana, który odkupi swój lud. I nakazał im, aby nie spierali się pomiędzy sobą, lecz wyglądali przyjścia Chrystusa, mając jedną wiarę, jeden chrzest i będąc jednego serca, miłując się wzajemnie. I tak nakazał im nauczać, i tak stali się oni dziećmi Boga, i nakazał im, aby przestrzegali szabatu i święcili go, a każdego dnia dziękowali Panu swemu Bogu. Nakazał im także, aby kapłani, których wyświęcił, żyli z pracy swych rąk i przeznaczyli jeden dzień tygodnia, aby się zbierać i w ten dzień nauczać lud i czcić Pana, swego Boga. I jak często mogli, zbierali się także w inne dni i kapłanom nie wolno było utrzymywać się, utrzymywać się z pracy ludu, bo wynagrodzeniem za ich trudy miała być łaska Boga, aby mogli rozwijać się duchowo, mając poznanie Boga i nauczać z mocą i władzą otrzymaną od Boga. I Alma nakazał także, aby ci, którzy należą do Kościoła, dzielili się z innymi swoją własnością, każdy według swej majętności. Jeśli ma większy dostatek, więcej powinien odstępować, jeśli ma mniej, mniej jest od niego wymagany, jeśli cierpi niedostatek, powinien otrzymać. I tak powinni użyczać swej własności z własnej nieprzymuszonej woli, według swych intencji wobec Boga, tym kapłanom, którzy są w potrzebie i każdej potrzebującej duszy.
I Alma powiedział im tu, to z, z nakazu Boga i po, postępowali sprawiedliwie przed Bogiem, pomagając jeden drugiemu materialnie i duchowo, zależnie od potrzeb. I wszystko to nastąpiło w Mormon, blisko wód Mormon, w lesie rosnącym w pobliżu wód Mo- Mormon. I jakże piękne jest miejsce Mormon, wody Mormon i las Mormon w oczach tych, którzy tam dostąpili poznania swego Odkupiciela. I jak błogosławieni są oni, gdyż wielbić go będą na wieki. I działo się to na kresach kraju, aby nie dowiedział się o tym król. Jednak król, zauważywszy poruszenie pośród swych poddanych, posłał swe sługi, aby ich szpiegowali. Dlatego w dzień, kiedy gromadzili się, aby usłyszeć słowo Pana, doniesiono o nich królowi. I król powiedział, że Alma podburza lud do powstania przeciwko niemu i wysłał swą armię, aby ich zniszczyć. I stało się, że Alma i lud Pana zostali ostrzeżeni o nadejściu armii króla. Zabrali więc swe namioty i rodziny i uszli w puszczę. A było ich około czterysta pięćdziesiąt dusz.